No cześć, witam Cię w 70. dniu matematycznego wyzwania. Wkraczamy w nowy próg, w próg 30 dni do egzaminu. To już naprawdę ostatnia prosta. Wiem, że już to mówiłem z 3 razy w tym kursie, ale powiem jeszcze też pewnie z 2. <laughs> Ale 30 dni to już naprawdę mało. To gdybyś codziennie powtarzał sobie jeden dział, jeden temat, począwszy od 7, 8 klasy, to już się nie wyrobisz, ale no dwa myślę, że tak. Dlatego warto mieć plan. Zaplanuj sobie plan na najbliższe 7 dni pracy, nie na 30, bo to za dużo i to ci się na pewno rozjedzie, wykrzaczy. Na najbliższe 7 dni pracy. Zaplanuj sobie, że przejrzysz tematy z klasy 7. Po 2 dziennie przeglądaj, ok? A teraz lecimy. 1 metr kwadratowy liści drzewa wytwarza przez godzinę 1 gram tlenu. Czyli od razu sobie notuję, 1 metr kwadratowy liści wytwarza 1 gram tlenu. Kurczę, nie wiedziałem. No dobra. Powierzchnia wszystkich liści drzewa jest równa polu kwadratu o boku 20 metrów. Dobra, czyli 1 metr kwadratowy to jest 1 gram tlenu, a powierzchnia wszystkich liści jest równa polu kwadratu o boku 20 metrów. To policzmy pole takiego kwadratu, czyli 20 na 20. Ej nie, no to mega jest powierzchnia tych liści wszystkich. Powierzchnia takiego kwadratu to jest 20 do kwadratu, czyli to jest 400 metrów kwadratowych. No to już taką działeczkę można... Widziałem domy na takich działkach gdzieś pod miastem, 4 ary. Powierzchnia wszystkich liści drzewa, tak, mamy to policzone. Człowiek zużywa w ciągu godziny 200 gram tlenu. Dla ilu ludzi jedno drzewo pokrywa zapotrzebowanie na tlen? No dobra, czyli one man 200 gram tlenu in 1 hour, czyli na jedną godzinę. Dla ilu ludzi jedno drzewo pokrywa zapotrzebowanie na tlen? Czyli tak, 1 metr kwadratowy daje nam 1 gram tlenu, więc 400 metrów kwadratowych to jest powierzchnia liści w drzewie, daje nam aż 400 gram tlenu. Oczywiście na godzinę. Nieźle. Wow. I teraz człowiek zużywa w ciągu godziny 200 gram tlenu. Dla ilu ludzi jedno drzewo pokrywa zapotrzebowanie na tlen? No to 400 podzielimy na to, ile potrzebuje człowiek, czyli na 200 gram. I wychodzi mi dwie osoby, czyli dwóch ludzików. Jedno drzewo, dwie osoby. Odpowiedź C.
Ciekawe zadanie, uczące. Zadanie 1.20. Pan Emil ma działkę w kształcie trójkąta prostokątnego o polu 3000 m2. Jedna z przyprostokątnych tego trójkąta ma długość 120 metrów. Wzdłuż najdłuższego boku działki pan Emil chce zasadzić drzewa. To jest ten najdłuższy bok działki. Działka jest w kształcie trójkąta, czyli to jest przeciwprostokątna, więc tu mamy kąt prosty. I teraz tak. Dwa drzewa mają znajdować się w końcach tego boku, a pozostałe mają być sadzone co 10 metrów. Oblicz, ile drzew musi kupić pan Emil. Zapisz obliczenia. <clears throat> Ok. Znamy powierzchnię tego trójkąta prostokątnego, a więc napiszmy sobie pole trójkąta, jest to 3000 metrów kwadratowych. Jedna z przyprostokątnych tego trójkąta ma długość 120 metrów. No to powiedzmy, że tu mamy 120 metrów. Wzdłuż najdłuższego boku działki pan Emil chce zasadzić drzewa. Nie znamy długości tego najdłuższego boku działki, więc nazwę go literą C i napiszę sobie, że C jest moim znakiem zapytania. Nie znam też B. B też jest znakiem zapytania. Wiemy, że dwa drzewa mają się znajdować na końcach tego boku, no to tak jak na rysunku, a pozostałe mają być sadzone co 10 metrów. Ok, czyli mam drzewo, 10 metrów odstępu i kolejne drzewo. W takich odległościach, w takich odcinkach to ma być sadzone. No to musimy znać długość boku C. Żeby zrobić to zadanie, musimy znać C. Najpierw musimy policzyć B. Jak policzymy B? B wyliczymy z pola. Kiedy wyliczymy B z pola, to C policzymy z Pitagorasa. A więc lecimy. Wiem, że pole trójkąta jest to A razy H przez 2, czyli przyprostokątna razy przyprostokątna przez 2. Tak to działa w trójkącie prostokątnym. A więc w tym wypadku to będzie 120 razy B dzielone przez 2. No i podstawiam pole, czyli 3000 metrów to jest 120 razy B przez 2. Skracam dwójkę i 120, tu jest 60, a więc 3000 jest równe 60b. Podzielę to przez 60, mam b równe 3000 podzielić na 60, to jest tyle co 300 podzielić na 6, czyli 50. 50 metrów, czyli ten bok tutaj ma 50 metrów. I teraz C policzymy z twierdzenia Pitagorasa. Za to, co już teraz zrobiłem, miałbyś punkt na egzaminie. To jest zadanie na 3 punkty. Tu jest pomyłka w zapisie. Oczywiście 3 punkciki za takie zadanie by było.
Liczymy c z Pitagorasa. Pitagoras powiedział, że przeciwprostokątna do potęgi drugiej jest równa sumie kwadratów przyprostokątnych, czyli c kwadrat jest równe 50 do kwadratu plus 120 do kwadratu. A więc c kwadrat jest równe 2500 plus 12 do kwadratu to 144 i dopisuję 2 zera. A więc c kwadrat jest równe, dodaję 25 i 144, to jest 169 i przepisuję zera, ponieważ tu jest ich taka sama ilość jak tu. Czyli mam 116 900. Wyciągam z tego pierwiastek i mam c równe pierwiastek z 16 900. I teraz jak to robimy? Wyciągasz pierwiastek ze 169. Dobrze, żebyś taki pierwiastek znał na pamięć. Ja Ci go zapiszę tutaj. Możesz znaleźć te pierwiastki w mojej karcie wzorów, którą znajdziesz na mojej platformie mdc.lms.pl do pobrania za darmo. Pierwiastek ze 169 to jest 13, więc mamy tutaj trzynastkę i dopisuję połowę zer. Były dwa zera, więc dopisuję jedno, czyli 130 metrów. Tyle ma przeciwprostokątna i tyle ma długości ten bok, który chcemy obsadzić drzewami. No dobra, no to mamy to policzone. I teraz musimy sobie policzyć, ile nam zmieści się tych drzew na tym dystansie. Wiemy, że drzewo sadzimy co 10 metrów. I bardzo poważny błąd popełnia wiele osób na tym etapie zadania, ponieważ chcąc policzyć, ile zmieści się drzew, dzielą 130 przez 10. No i robicie, no dobry pomysł macie, oczywiście ja też tak zrobię, 130 podzielić na 10, bo 10 metrów jest pomiędzy drzewami, daje mi 13 drzew. Ale to nie jest odpowiedź, bo muszę dodać jeszcze pierwsze drzewo. Wykonując to dzielenie, pomijasz pierwsze drzewo i ja ci to udowodnię. Zobacz, dorysuję tu odcinek 10 metrów i dorysuję trzecie drzewo. Tak naprawdę ten odcinek ma 20 metrów. Więc jeśli 20 podzielę na 10, to wychodzi mi, że powinienem mieć na tym odcinku dwa drzewa, a mam ich 3. Dlatego to mi pokazuje, że dzielenie wyklucza pierwsze drzewo zasadzone. Dzielenie przez 10 nie uwzględnia tego pierwszego drzewa, więc dzielisz przez 10, to tak naprawdę policzysz ilość odcinków pomiędzy drzewami, czyli jest ich 13, a więc powiedzmy jeden odcinek, jedno drzewo, plus to jeszcze pierwsze drzewo do tego musimy dodać. Czyli 13 drzew i dodam do tego jedno jeszcze, a więc mamy 13 plus 1 równe 14 drzew i to jest odpowiedź do tego zadania. 14 drzew. To tyle na dzisiaj. Do zobaczenia jutro w kolejnym nagraniu. Cześć.